Ja nawet kiedyś powiedziałem takiej y, y, dużej marce komputerowej, mówię, słuchajcie, y, jeżeli chcecie współpracować ze mną, to musicie współpracować ze mną taki, jaki jestem. Ja nie jestem taki, ja wolę nie zarobić pieniędzy, niż udawać kogoś, kimś nie jestem.
Udawać.
Ja nie wyobrażam sobie teraz siedzieć i, i nie przeklinać, być o, e, fajny, family friendly, uśmiechnięty, bo ja wszystko, co mam, tak jak powiedziałem na początku dzisiaj, mam, bo jestem autentyczny. Jeżeli ja siądę, odpalę streama i, i nie wiem, nie idzie mi w jakiejś grze, yy, przyjdzie jakiś yy, widz i, i na przykład mnie obrazi i, i wiem, że to nie jest na przykład troll, tylko faktycznie coś mi napisze i nie daj Boże, że mnie ktoś zabija, bo kręcę zero siedem w C S-ie, no to padną yy, <laughs> różne słowa, mogę tego tak to nazwać. I powiedziałem tej firmie, albo mnie będziecie takiego, jakim jestem i nigdy nie będę nikogo udawał, albo nie musimy pracować. Mówię, dla mnie tak, ja mam bardzo dużo współprac long-termowych, z którymi pracuję bardzo, yy, bardzo, bardzo długo, nie?
I firmy idą na to?
Ja nie chcę, nie chciałbym po prostu, nie mógłbym spojrzeć moim widzom w oczy, jeżeli bym zaczął być bardzo family friendly i tylko dlatego, żeby mieć, żeby mieć, żeby mieć jakąś współpracę, nie?